De'Longhi Rivelia to zaawansowana technologia w najbardziej kompaktowym wydaniu. Jest to nasz najmniejszy ekspres o wielkich możliwościach. Serię Rivelia wyróżniają dwa modele. EXAM440.35 z dyszą do manualnego spieniania mleka i 8 napojami oraz EXAM440.55 z pojemnikiem na mleko do automatycznego spieniania i 16 przepisami dostępnymi z menu urządzenia. Ekspresy dostępne są w wielu wersjach kolorystycznych, pasujących do różnych stylów kuchni. Design i wyświetlacz zostały opracowane pod kątem łatwości użytkowania i konserwacji. Ekspres posiada stalowy, żarnowy młynek z 13 stopniami mielenia, co pozwala ustawić idealny poziom mielenia po drodze wykorzystywanych ziaren i swoje preferencje smakowe. Gwarantuje dokładne, równomierne mielenie kawy z uwzględnieniem specyfiki każdej posiadanej mieszanki, pozwalając oczywiście wydobyć pełnię aromatu. W ekspresie mamy możliwość wykorzystywania zarówno kawy ziarnistej, jak i mielonej, np. smakowej czy też bezkofeinowej. Od góry ekspresu znajduje się młynek podajnik kawy mielonej, który łatwo można wyjąć i wyczyścić. Miejsce na miarkę do kawy mielonej, a w modelu z oznaczeniem 55 także na dyszę do produkcji gorącej wody czy odkamieniania. Dotykowy kolorowy wyświetlacz LCD z dodatkowymi polami do podziału na kawy mleczne i czarne. Od frontu tacka ociekowa z wysuniętymi elementami zapobiegającymi jej rysowianiu się, pojemnik na fusy oraz mleko. Zbiornik na wodę z prawego boku urządzenia, dzięki czemu nie musimy sięgać do tyłu ekspresu, aby uzupełnić wodę czy opróżnić pojemnik na fusy. Ekspres posiada czytelny pod każdym kątem wyświetlacz z funkcją Smart One Touch, która wysuwa najczęściej wybierane napoje na pierwszy ekran, żebyśmy nie musieli przechodzić przez całe menu urządzenia w poszukiwaniu naszego ulubionego napoju, np. Cappuccino Mix. Rivelia daje nam możliwość utworzenia do 4 różnych profili użytkowników w pełni konfigurowalnych za pomocą awataru z własną nazwą, ikoną czy kolorem. Użytkownicy mogą dostosować ilość kawy i mleka za pomocą funkcji My, moja kawa, czyli mój kubek, rozpoczynając przygotowanie napoju i zatrzymując je, gdy osiągnięta zostanie idealna ilość w filiżance. Po dostosowaniu odpowiedniej ilości wystarczy zapisać ustawienia, aby ekspres przygotował naszą spersonalizowaną perfetto przyjemność. Podobnie jak w kawiarni, możemy dodać swojemu napojowi specjalny zastrzyk energii, zaparzając dodatkową porcję espresso. W przypadku wybrania opcji Extra Shot na koniec wydawania napoju, ekspres zaparzy dodatkową porcję espresso 30 ml o zadanej intensywności.
Coffee Routine to nowa funkcja, która występuje tylko w modelu Rivelia. Zapamiętuje ona preferencje dotyczące kawy w ciągu dnia i odpowiednio dostosowuje menu kawowe. Pozwala na zapisanie konkretnych ustawień napoju, na przykład intensywności, rozmiaru na dany moment dnia i przeorganizowanie menu kawowego w oparciu o nasze własne nawyki. Pora dnia jest zaznaczona odpowiednią ikoną. Można oczywiście też wyłączyć tę funkcję. Każdy profil ma możliwość zapisania własnych preferencji rutyny kawowej dla wybranego użytkownika. System Bean Switch to najprostszy sposób na poznawanie różnorodności kawy. Rivelia jest pierwszym ekspresem marki De'Longhi z wymiennymi pojemnikami na ziarna. W zestawie znajdują się dwa pojemniki na kawę ziarnistą, które dają możliwość poznawania różnych ziaren kawy i dosłownie przełączanie się między nimi i ulubionymi mieszankami wedle naszych potrzeb. Istnieje również możliwość dokupienia dodatkowych pojemników, co pozwala na nieograniczone możliwości zmian mieszanki tu i teraz. Po przełączeniu z jednego pojemnika na drugi w młynku pozostaje niewielka ilość ziaren kawy, a dokładniej 8 gram, która wystarczy na jeden nasz napój. Możemy zdecydować, co zrobić z pozostałymi ziarnami. Przygotować ulubiony napój z pozostałych ziaren i opróżnić młynek lub skorzystać z opcji zmiel i opróżnij, aby zmielić pozostałe ziarna i móc natychmiast cieszyć się nową mieszanką. Użytkownicy, którzy chcą częściej zmieniać ziarna, mogą to zrobić w prosty sposób. Wystarczy włożyć pojemnik na ziarna na pozycję odblokowaną, obrócić go w kierunku blokady, a następnie ponownie odblokować. Wybieramy nasz napój i delektujemy się kawą. Technologia Bean Adapt pozwala ustawić parametry przygotowywanego napoju pod rodzaj wykorzystywanych ziaren, wpływając na temperaturę, stopień zmielenia i intensywność. Rivelia pozwala na utworzenie do 6 profili użytkowników ziaren kawy, zapamiętując wszystkie ich ustawienia. Po aktywacji technologii Bean Adapt należy wybrać odmiany stosowanych ziaren kawy. 100% arabika lub mieszanka arabiki i robusty, zaś w kolejnym kroku zaznaczyć stopień wypalenia, wskazując odcień, który najbardziej odpowiada kolorowi ziaren na panelu. Ekspres sprawdza, jak zmienić ustawienia, aby uzyskać optymalny rezultat. Następnie przygotowuje espresso w oparciu o bieżące ustawienia. Inteligentna technologia wskaże, jak wyregulować ekspres na podstawie zastosowanych ziaren kawy. Od stopnia zmielenia po ekstrakcję, czyli także i temperaturę, długość naparu. Poszczególne fazy zostaną wyregulowane w taki sposób, aby uzyskać to, co najlepsze z każdego rodzaju ziaren kawy. Będziemy mogli się cieszyć w domowym zaciszu prawdziwym włoskim espresso czy cappuccino.
Latte Crema Hot to wyjątkowa technologia spieniania mleka od De'Longhi, która na bazie mleka lub napojów alternatywnych automatycznie przygotowuje kremową, długo utrzymującą się, gęstą piankę w odpowiedniej temperaturze. Możemy wykorzystywać zarówno mleko do 4% zawartości tłuszczu, mleko bez laktozy, czy napoje alternatywne, zależnie od naszych indywidualnych preferencji smakowych. Mleko jest spienione z mikropęcherzykami powietrza, dzięki czemu napój mleczny jest aksamitny i gładki oraz utrzymuje odpowiednią temperaturę końcowego napoju. System ten posiada 3 stopnie spienienia mleka. Wyposażony jest również w automatyczny system czyszczenia. Wystarczy przekręcić pokrętło na pozycję clean, a urządzenie automatycznie rozpocznie cykl czyszczenia, najpierw gorącą wodą, a następnie gorącą parą. Rivelia pozwala przygotować także napoje czarne w obniżonej temperaturze, a dzięki dodatkowemu zestawowi aktywacyjnemu Latte Crema Cool, który możemy dokupić osobno, użytkownicy Rivelii mogą rozszerzyć bazę przepisów dostępnych w ekspresie, odblokowywując 6 dodatkowych napojów na zimno. Jak to działa? Wystarczy podłączyć pojemnik Latte Crema Cool z białą pokrywą do ekspresu Rivelia o oznaczeniu 440.55 i zobaczyć prezentację bezpośrednio na wyświetlaczu, podczas której przedstawione zostanie dodawanie nowych napojów. Po aktywacji przepisów na zimno pojawią się one w sekcji Cold u góry wyświetlacza, co upraszcza nawigację po menu napojów. W menu ekspresu znajdziemy funkcję płukania, odkamieniania, filtra wody, ogólne, czyli sygnał dźwiękowy oraz oszczędność energetyczną, automatyczne wyłączenie od 15 minut do 3 godzin, pomoc, która przeniesie nas za pomocą naszego smartfona i kodu QR na stronę How-To De'Longhi, opcję zmiel i opróżnij, mycie karafki na mleko, temperaturę kawy regulowaną w 3 zakresach, statystyki, język, dzień i godzinę, ustawienia młynka, twardość wody, opcję opróżnij obwód oraz ustawienia fabryczne. Technologia Thermocoil w naszych ekspresach automatycznych gwarantuje idealną temperaturę do przygotowania espresso oraz każdego kawowego specjału. Spiralny element grzewczy, który na bieżąco za pomocą czujnika bada i kontroluje temperaturę. Bardzo dokładnie i równomiernie podgrzewa wodę do odpowiedniej temperatury, od 88 do aż 96 stopni. Konserwacja naszych urządzeń jest bardzo prosta. Wystarczy raz na 2 do 3 dni umyć pojemnik na mleko. Możemy zrobić to ręcznie, wodą z dodatkiem detergentu lub włożyć wszystkie jego elementy do zmywarki. Po około 7 dniach użytkowania ekspres wyświetli nam instrukcję prawidłowego czyszczenia pojemnika na mleko. Informacje te dostępne są również z poziomu menu urządzenia.
Tackę ociekową myjemy raz na tydzień, a raz w miesiącu blok zaparzający. Gdy ekspres oczywiście jest prawidłowo wyłączony, wyjmujemy blok zaparzający, który znajduje się za zbiornikiem na wodę, przepłukujemy go pod bieżącą wodą i wkładamy z powrotem do urządzenia. Co ważne, nie wykorzystujemy żadnych tabletek czy smarów, nie kupujemy ekspresu, który generuje dla nas dodatkowe koszty użytkowania. Po zakupie ekspresu warto ustawić poziom twardości wody. W jaki sposób to wykonać? W zestawie znajduje się pasek lakmusowy do zbadania twardości wody. Odczyt ten wprowadzamy w menu urządzenia. Na podstawie tego, co wprowadziliśmy, ekspres wyświetli w odpowiednim czasie komunikat o konieczności przeprowadzenia procesu odkamieniania. Częstotliwość odkamieniania zależy właśnie od ustawionej twardości wody, ilości, rodzaju kaw, które przygotowujemy. Wpływ na ten interwał oczywiście także będzie mieć obecność filtra wody. W zestawie otrzymujemy dwa pojemniki na kawę, filtr wody, pasek do przetestowania twardości wody, instrukcję obsługi, dyszę do gorącej wody, miarkę do kawy mielonej, pędzelek do czyszczenia oraz pojemnik na mleko. Z Rivelią możesz cieszyć się różnymi ziarnami, zmieniając pojemniki w dowolnej chwili. To początek perfetto podróży po nowych doznaniach kawowych.